Każdy z nas był kiedyś uroczym bobaskiem, oczkiem w głowie mamusi i tatusia, dwóch babć, dziadka, siostry, brata, kuzynki ze Szczecina, sąsiadki spod siódemki i wielu innych. Będąc bobasem, masz ich wszystkich na skinienie palca. Dlaczego? Bo jesteś ważny. Oni też są ważni. Gdyby nie mama i tata, nie byłoby cię na świecie. Gdyby nie dziadek i babcia, nie miałby kto cię rozpieszczać. Gdyby nie siostra, do dziś nie wiedziałbyś, kto to jest Robert Pattinson. A gdyby nie twój brat, to nie wiedziałbyś, że piłka jest okrągła, a bramki są dwie. To wszystko wydaje się takie proste. Małżeństwo plus bobas równa się szczęście. Tylko dlaczego nie wszyscy rozumieją ten prosty rachunek? trzydzieści lat temu w Polsce przyszło na świat ponad siedemset tysięcy dzieci, a w zeszłym roku prawie połowa mniej. Przyszłość rysuje się coraz gorzej. Za dwadzieścia lat z tych bobasów, co to ich nie będzie, nie wyrośnie ponad dwa miliony obywateli. To tak, jakby zniknęło jedno małe miasto. Taka Warszawa na przykład. Jeśli dalej nie wiesz, dlaczego bobas jest ważny i rodzina jest ważna, to ja już ci tego nie rozrysuję. Przyjdź więc na sympozjum Rodzina się liczy szesnastego maja o godzinie dziesiątej w budynku Starego B U W-u na Uniwersytecie Warszawskim. Panowie Soltész, Kosiniak-Kamysz, Kluza, Radziwiłł oraz pani Krupska chętnie o tym opowiedzą. Przypominam, szesnastego maja, godzina dziesiąta, kampus U W.